Dzień dobry, poproszę dwa bułki. Mietek, dwa bułki. No udaje, że mnie nie widzi, no. Taki właśnie pracownik, słuchajcie, w moim sklepie. Taki właśnie jest Mietek, ale my z Mietkiem już jesteśmy, słuchajcie, dobre kumple, to my z Mietkiem się tak wygłupiamy czasami. Wacek jeszcze nie jest takim dobrym kumplem, bo czasami rzuca kartonami, ale też zaczyna być dobrym kumplem, więc z Wackiem kiedyś też będziemy żartować, słuchajcie. Dobra, co my chcemy dzisiaj zrobić? Dzisiaj chcemy, słuchajcie, rozbudować nasz sklep troszkę, rozbudować, na pewno kupić licencję. Mam mały problem. Mam mały problem, dlatego że zobaczcie, że tych rzeczy w magazynie za dużo nie ma. Znaczy, no, <laughs> są niby, ale nie ma. I no jest taki problem, że musiałbym dokupić kolejne produkty i znowu, znowu nie będę miał hajsu. Ale zrobimy dzisiaj tak, że ograniczymy się do 500 dolarów, w sensie zejdziemy do 500 dolarów, nie niżej i po prostu dokupimy tutaj parę tych produktów. A czego nie będzie, to nie będzie, no trudno. No musimy, słuchajcie, kupić licencję, musimy, słuchajcie, kupić tutaj więcej półek, żeby po prostu to rozbudować. Tak więc nie popatrzyłem, co muszę kupić. Jak będziecie słyszeć, słuchajcie, jakieś szelesty w tle czy coś, to wybaczcie, postaram się wyciąć. No, mam koty w pokoju, a te koty, słuchajcie, czasami broją, dlatego taki czasami może być jakiś szelest, dobra, tutaj damy sobie. Otwieramy sklep, Mieciu, szykuj się. Ja Miecia zawsze, słuchajcie, tutaj szykuję do pracy. No Mieciu musi być gotowy, bo on czasami kawę pije, on, to wiecie, on się wyłącza, on stoi i on znika. Nie pytajcie, gdzie idę, ja idę sobie pozwiedzać. Ale no Mieciu czasami on tak stoi i się wyłącza, przycisk off klika i trzeba go obudzić, dlatego go obudziłem. Tutaj w ogóle jakie fajne ten, taki podwórek fajny, słuchajcie. O, i tutaj food and groceries, ice cream, beer, soda, milk, cigarettes. To jest, słuchajcie, o nie, konkurencja. A Jan, nie, dobra, słuchajcie, ja tego tak nie zostawię. Ja tu muszę, słuchajcie, coś z tym zrobić. Już mam nawet plan, co zrobię. Powiem Wackowi, żeby puste pudła przynosił im pod sklep, będzie rzucał i będzie, słuchajcie, robił im bałagan. Taki jest plan. Ej, ty, Mietek, a to nie Mietek. Ej, Mietek? Mietek twojego brata widziałem, czaisz? Na ulicy. Ej, a pani dlaczego do mnie, jak Mietek nic nie robi? Mietek stoi, nic nie robi. Idź do Mietka. O, to pan Morawiecki znowu. Witam pana. Fajnie, że pan wrócił. Ja wiedziałem, że pan lubi mój sklep. To jest bardzo dobry sklep, proszę pana. To jest... Zresztą sam pan widzi, skoro pan wrócił, no. Świeże produkty, sprzed tygodnia jeszcze. 91 dolarów. Nie, no ten to ma pieniędzy, słuchajcie. Ten to jest bogaty. 91 dolarów za zakupki tego. Ej, no pójdziesz ktoś do Mietka? No patrzcie, ten Mietek smutny jest.
Chłop już w sufit patrzy, nie? Prawie. Do przodu, ten dalej sufit, tam o. Nie tutaj, ten tam. Nie no, bo jak mi Miecio zamarnie, tak jak kurde, tak jak Wacek ostatnio, no to co ja mam zrobić? No to nie, no proszę mi tu do Wacka iść, znaczy do Mietka i Mietka tutaj kurde pobudzić jakoś, dać mu robotę, bo to tak nie może być. O, słyszę bombę. O, Mietek już tam kurde kasuje, dobrze. To co to jest? A to są te płatki, dobra. Gdzie to masło orzechowe się dawało? Czekajcie. Szukam masła, szukam masła. Masło, masło. Fiu, fiu. No gdzie to masło było, no? No nie wytrzymam, gdzie jest to masło? Się pytam. No znikają mi, słuchajcie, plakietki, no ja jestem pewien, że tu gdzieś masło było, teraz tego masła nie ma, no. Albo ja jestem ślepy, dobra, dam tu. No nie mogę, to coś tu się dzieje niedobrego, słuchajcie, w tym magazynie. Ten magazyn jest jakiś nawiedzony, no. Miałem masło tutaj gdzieś, już tego masła nie mam. Albo to może ja jestem nawiedzony i jakieś dziwne, kurde, wspominajki mam. Też może być. Dzień dobry, witam panią. Makaronik, spaghetti z czym? Bonbek? Nie wiem, co to jest, pianki jakieś. Bardzo dobre, na słodko, super, pianki się fajnie ciągną jak taki serek. Makaron z serem, bardzo dobry, bardzo dobry. Zapalimy światło, żeby tutaj klienci nie oślepli, bo jak się potkną, słuchajcie, i w jakąś półkę walną, to oj, szkoda półki, szkoda półki. Takie półki nie są tanie. Kurde, a czekaj, może jakoś odszkodowanie mi się uda wyciągnąć za to, że jakby im tak karton tu postawić, to wtedy za zniszczenie mienia, no, no. Nie no, nie róbcie tak, to jest nielegalne. Jak jogurt jest za drogi, prze pana? Jogurt jest normalny, nie jest za drogi, jest $1,90. To jest normalna cena jogurtu. Jeszcze smakowego, wiesz pan, ile truskawki chodzą? Chyba truskawki, nie wiem, co to jest dokładnie. Ale wiesz pan, ile to różowe coś chodzi, co daje smak temu jogurtowi? Ja też nie wiem, ale jest drogie pewnie. Kupujemy, słuchajcie, licencję w kolejnym dniu i kupujemy nowe produkty, mam nadzieję. Tylko pytanie, gdzie my je rozłożymy. Będę miał na razie na pewno dwie półki. Jeżeli będziemy mieli hajs na tyle, hajsu, to kupimy sobie dodatkową szafkę. No słuchajcie, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że dzisiaj kupimy licencję, to dzisiaj ta licencja będzie. Zobaczcie, jak Mietek dzisiaj ładnie kasuje. Mamy 1762 dolary, a jeszcze tu jeden klient chodzi. Ej, to był Wacek przed chwilą. Kiedy on wyszedł? O Jezu, jakie zakupy. Jeszcze takie zakupy na koniec dnia. 140 dolarów, słuchajcie, mamy rekordzistę. Rekordzistę w zakupach. 140 dolarów 90 jest, słuchajcie, rekord. Jak zwykle wygrywa pan totalnie nic i dziękujemy za zakupy, zapraszamy ponownie. Podliczamy, słuchajcie, dzień, zobaczmy. No dzisiaj będzie, no mamy plus 618 dolarów, więc super. 4 licencje mamy do kupienia, my musimy to nadrobić, słuchajcie. I teraz się zastanawiam, kupimy chyba tam za 750 jeszcze, dlatego że jest tańsza, ja potrzebuję też pieniędzy trochę na, słuchajcie, na jakiś tam start, tak, na produkty i tak dalej.
337 dolarów nam zostało na uzupełnienie po prostu sklepu tymi produktami, które już mieliśmy, więc sobie to za chwilę ogarniemy. Tu jeszcze wyłożymy nowe produkty, musimy ceny dać do tego, więc zaraz sobie poustawiamy to. Mam nadzieję, że będzie, słuchajcie, warte. Dobra, to zamienimy to za ser jedno. Damy sobie, o, tuńczyk. To jest mozzarella. Mozzarellę sobie damy, a damy sobie tu za mleko, trudno. Tutaj sobie damy jeszcze miód. 11 dolarów market price. Dajemy za 13,20, słuchajcie. Tutaj dajemy sobie, tu jest 12, no to damy sobie tak 13. Super, dobra, podoba mi się. Dobra, tutaj mamy co to? To jest to, no to tutaj jest market price 5,40, my damy 6,40. Tutaj 5,18, damy 6,18. Zobaczymy, czy będą narzekać, słuchajcie, daję dolara więcej, równo dolara więcej. Dobra, otwieramy, słuchajcie, otwieramy sklep. Wacuś tu bardzo ładnie towary powykładał. Mieczysław, kasuj tu szybciej, kasuj więcej. Więcej, podkręć kasę, cena razy 2, promocja. 93 dolary, bardzo fajnie. O, dzień dobry, witam pana. To będzie 40 dolarów, kurde, Mietek więcej ode mnie skasował. To niedobrze, Mietek mnie, słuchajcie, wygryza z mojej roboty. Słuchajcie, Mietek kiedyś ten sklep przejmie. Z dziada, pradziada na syna będzie. Tak będzie, Mietek, słyszysz? Przejmiesz ten sklep kiedyś po mnie. Ale to kiedyś. Kurde, widzicie jakiego dobrego szefa ma Mietek? Przyszedł, kasuje, a już mu tutaj przyszłość menadżera, słuchajcie, kurde, właściciela sklepu tutaj przewiduje. No to jest dobry pracownik. Dzień dobry, witam pana, kurczę, ale pan papieru nakupił. Jakaś impreza papierowa będzie, 67 dolarów, dziękuję bardzo, 20 centów jeszcze, o, super. 482 dolary, słuchajcie, jest początek dnia, my już mamy hajs, mamy hajs. Proszę bardzo, resztę. O, Mieciu, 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 a do kogo gdzie ty wynosisz te? To jest drogie, słuchaj, to jest drogie, a do magazynu, dobra, już myślałem, że kradniesz. Tylko mi roweru do magazynu nie schowaj. Oj, no tutaj towar, coś mi towar zanika, słuchajcie, coś mi tu towar zanika. Czy my mamy makaron w ogóle tutaj? Nie mamy makaronu, dokupimy makaron, bo kończy nam się makaron i papier. Makaron i papier, czekajcie. Tylko że papier zajmuje tyle miejsca, to akurat jest, znaczy to jest logiczne bardzo, ale z drugiej strony przy magazynowaniu jest strasznie takie, no nie tyle, że irytujące, ale utrudnia bardzo, bo no powiedzmy taki, patrzcie, bierzecie karton papieru, dajecie go tu, no już więcej tu nie wrzucicie, no ten karton zajmuje nam całą półkę niestety. Kurde, ciemno, dopiero co był dzień, Jezu, jak w tym sklepie czas leci, a do mnie do kasy nikt nie przyjdzie. A co się pani z włosami dzieje? I to jest jakaś nowa moda, słuchajcie. To jest jakaś nowa moda, nie? Idziesz i zwracasz na siebie uwagę z kilometra takie.
Dobry, dobry skin pani ma. Fajny, fajny. Ile pani dała? Proszę bardzo, a czemu do mnie z takimi małymi zakupami? Halo. O, no i tego pana gangstera to my lubimy. Patrzcie, jakie zakupy zrobił. 96 dolarów. 96,20, proszę bardzo, a dla pana? A dla pana soczki. O, ja pana znam, to jest ten pan, co kurde na początku nie chciał słodyczy kupić. A to zdrowy pan jest, to ja tego pana znam. Kończy nam się dzień powoli, ale no jeszcze zobaczcie, ile tu jest osób. Idę do Mietka zobaczyć. Mieciu, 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 ile tam kasujesz? O, to będą drogie zakupy, Mietek. Dawaj, dawaj, dawaj. Z 88 dolarów. Strzelam. Kurde, 83, no nie mogę. Mietek, specjalnie to robisz. A tutaj? Dobra, to będzie tak z 40. Mietek, muszę zobaczyć. Czekaj, szybciej, kasuj szybciej, bo klient czeka. No, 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 no. Blisko byłem, 37. Kurczę, o, widzę, że tutaj pan nowe produkty sprawdza. Nowe produkty bardzo dobre, bardzo smaczne, jeszcze nie próbowałem, ale tak mówili. O, a dla pana tutaj to o, też nowe produkty, bardzo smaczne. No dobra, no tutaj ostatni klient widzę. O, super. Mamy prawie 2000, słuchajcie, kończymy dzionek, zamykamy sklep. 1948 dolarów na koniec, profit to jest 406 dolarów. Super. Dobra, słuchajcie, jako tako uzupełniłem nam tutaj trochę sklep, magazyn. Zobaczcie, magazyn wygląda na chwilę obecną tak. Zostało nam 761 dolarów. Tu mamy jeszcze, słuchajcie, parę takich produktów, które nam tutaj, no kupiłem za dużo, nie zmieściło mi się. Kupiłem na zapas po prostu te niektóre rzeczy. Znaczy, no zawsze do magazynu kupuję na zapas, żeby było więcej niż jedno pudełko, bo o to chodzi. I co? I my zaczynamy, słuchajcie, dzień. Nie ma co czekać. 760 dolarów. Mam nadzieję, że następnego dnia będziemy w stanie kupić, słuchajcie, sobie kolejną licencję. Mamy 1000 dolarów i będziemy chyba kupować tą licencję, nie będziemy kupować tej tutaj. Tylko tutaj będziemy potrzebować chyba zamrażary, słuchajcie, tak mi się wydaje przynajmniej. Albo lodówy i teraz nie wiem, czy stawiać zamrażarę gdzieś, czy nie. Ogólnie plan jest, słuchajcie, taki, żeby na tej ścianie dać same jakieś lodówkowe rzeczy, jakieś zamrażarki właśnie i tak dalej. Ale jak to wyjdzie, zobaczymy po prostu. Kurczę, początek dnia mamy 1300 dolarów prawie, no co prawda mieliśmy zostawione sporo. No zastanawiam się, czy kupić tą licencję, czy nie. No muszę chyba kupić tą licencję. Będę musiał kupić jeszcze szafkę do tego, prawdopodobnie, albo zamrażarkę. A to nie są tanie rzeczy, słuchajcie, zobaczmy, ile chodzi zamrażarka, 400 dolarów, szafka 200, no szafkę nas będzie stać na. No ale dobra, no trzeba, słuchajcie, kupić, bo jesteśmy do tyłu z tymi. Jesteśmy do tyłu z tymi licencjami, więc kupiłem za 1100 licencje i dostaliśmy nowe produkty. Zobaczmy te produkty. Tak, no to już zamrażarka jest potrzebna. Zamrażarka, zamrażarka, zamrażarka. Trzy przedmioty do zamrażary idą, okej. No to cóż, no kupujemy zamrażarę za chwilę chyba. Jest jeszcze sporo, sporo dnia, słuchajcie, więc no miejmy nadzieję, że nam się to zwróci tutaj, że zarobimy, bo jak nie, to ojojoj, to będzie problem.
Ale słuchajcie, widać profity, w sensie widać profity, widać, słuchajcie, progres, bo na początku zobaczcie, ile my w pierwszym dniu zarabialiśmy, a ile zarabiamy teraz. Teraz ten pieniądz leci jak szalony. Dobra, jest 9:00. Ostatni klienci tutaj do mnie idą, widzę. Już więcej raczej nikogo nie będzie. Ci, co tutaj są w środku, chyba że tam jakiś pan przyjdzie. A tu jeszcze chyba pani idzie, słuchajcie, widzę, do mojego sklepu. Dobrze, Mietek, kasuj, kasuj, bo pieniądz potrzebny. Bardzo mnie, słuchajcie, ciekawi, co będzie tutaj, bo to są drzwi i ja nie wiem, czy mi się to odblokuje później, czy co, czy to będzie jakoś z update'em, bo to się może również odblokować z naszym, że tak powiem, tutaj z naszą rozbudową tego sklepu. Dzień dobry, 18 dolarów, reszty nie ma, dobranoc. O, tutaj potężne zakupy na koniec. Ja takie zakupy lubię, pani przychodzi częściej do sklepu, bo to aż się miło robi, naprawdę, przy pani, aż się miło robi. Ile Mietek, ile? A, miałem więcej, ha, miałem więcej. Wacuś, widzę, ty dalej tutaj ciężko pracujesz, super. Słuchajcie, Wacek sobie nie robi przerw, nie? Poza tą ostatnią sytuacją, co tam była, że Wacek sobie przerwę zrobił, a tak to sobie nie robi przerw. Dobra, ale podsumowanie dnia, słuchajcie, mamy 934 dolary, bardzo dużo wydaliśmy dzisiaj, 1100 poszło, więc no dzisiaj takiego profitu nie ma niestety, mamy minus 1000. I 934 dolary, słuchajcie, nam tutaj zostały i mamy zamrażarkę. Ja chcę kupić, słuchajcie, nowe produkty. Tutaj są fryty, tu jest pizza i chicken. To jest, słuchajcie, wszystko do zamrażary. Tutaj chicken, zamrażary. O Jezu, ale on miejsce zajmuje. Chyba za dużo tych produktów kupiłem, słuchajcie. Mam wrażenie, że może nam nie starczyć miejsca, że będziemy potrzebowali więcej tych zamrażarek. Chyba tak, to są tylko dwa, słuchajcie. Są tylko dwa tutaj jakby pola. O Jezu. Ojojoj. No to słuchajcie, ale to już nas będzie raczej czekało w kolejnym odcinku. Rozbudować to na tyle, aby mieć więcej tych zamrażarek, no bo tutaj bardzo dużo produktów nam się będzie, słuchajcie, marnować. Cenę sobie ustalimy też w kolejnym odcinku najlepiej, żeby było wszystko ładnie, fajnie. I co? I słuchajcie, ja się z wami żegnam. Dziękuję, że byliście. Zrobiliśmy dzisiaj, słuchajcie, fajny progres sklepu, dlatego że no, kupiliśmy zamrażarę, kupiliśmy dwie licencje, więc mamy trochę więcej produktów. No i mam nadzieję, że w kolejnym odcinku, słuchajcie, zrobimy większy progres, czyli jakoś może rozbudujemy, damy więcej szafek, na pewno będziemy musieli dać więcej szafek, że damy więcej zamrażarek, też damy na pewno więcej zamrażarek, bo będziemy je potrzebować. I co, no mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać. Dziękuję wam jeszcze raz za wsparcie, które zostawiacie w komentarzach i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku, tak więc trzymajcie się, cześć, cześć.